Witam niezmiennie serdecznie. Pozdrawiam z zimowej Gdyni. Mam rekolekcje adwentowe i jak widać, albo raczej słychać, zimowe morskie powietrze nie każdemu służy. <clears throat> Postać Jana Chrzciciela zawsze mnie niesamowicie poruszała, wzruszała. Ten człowiek, który wskazał Mesjasza, oddał mu swoich uczniów. Teraz siedzi w więzieniu i szykuje się na śmierć. I tak mi się wydawało zawsze, że zaczyna teraz zastanawiać się, czy warto było, czy to o to chodziło. I wysyła uczniów do Pana Jezusa, żeby go zapytać, czy to rzeczywiście Ty jesteś. Ten człowiek, który ma już rozstać się z tym życiem, zaczyna się zastanawiać, <clears throat> czy to tak miało być. Wydaje mi się to niezwykle dramatyczne, że Bóg, Pan Jezus, nie odpowiada wprost. Tak, spoko, miałeś rację, jest okej, nie? Pan Jezus mówi, idźcie, donieście Janowi, co widzieliście. Widzieli cuda. Ludzie odzyskiwali zdrowie, odzyskiwali życie, ale decyzja nadal należała do Jana Chrzciciela. Pan Jezus mówi, błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Wydawało mi się to niezwykle dramatyczne, chociaż myśląc o wolności, o godności człowieka, no to tak by wychodziło. To jest moja decyzja, co zrobię, patrząc na znaki, na te historie, które dzieją się wokół mnie. Ale niedawno odkryłem jeszcze jedną, myślę, że bardzo ciekawą interpretację tego zdarzenia. Okazuje się, czy można tak to zinterpretować, <clears throat> że Jan Chrzciciel nie wątpi w siebie, nie wątpi w to, że jego życie było gdzieś, że on popełnił błąd. Trzeba by było sięgnąć do Ewangelii sprzed tygodnia. My wtedy mieliśmy rekolekcję razem z anonimowymi alkoholikami i tam była Ewangelia o tym, jak to Jan Chrzciciel zgromił uczonych w piśmie, faryzeuszów. Mówił, plemię żmijowe, kto wam powiedział, że możecie uciec przed karą, przed odpowiedzialnością? Siekiera już jest przyłożona do korzenia drzew. Jan Chrzciciel był pewny swego. To, co się wydarzyło w dzisiejszej Ewangelii, może pokazywać na to, że Jan Chrzciciel zwątpił w Pana Jezusa. No, brzmi to dziwnie, jasne, ale zdarzało się to prorokom. No, choćby Jonasz, który obraził się na Pana Boga, bo Niniwa się nawróciła. Że można by tak na to popatrzeć, że Jan był ciągle przekonany o tym, że to on miał rację. Tymczasem Pan Jezus chodził i uzdrawiał ludzi.
Kiedyś tak było, że był spis powszechny i ci, którzy spisywali, ci urzędnicy przyszli do jednego domu, tam pani <clears throat> w tym pani im otworzyła, no i pytają ją, jak to tu wygląda, jaka rodzina, co tam robią. I ta pani im wszystko opowiedziała, no a męża nie ma. No i oni ją pytają, no a mąż, <clears throat> gdzie jest mąż? A ona mówi, no w pracy. No a oni tak pytają, no a mąż co robi? A ona taka zdziwiona mówi, jak to co robi? To, co mu każe. <laughs> I tak sobie pomyślałem, że jest taka <clears throat> pokusa takiego radykalizmu, że to ja mam rację, a jak ktoś się z tym nie zgadza, mogę wziąć siekierę i zaraz tu zrobię porządek. Ktoś ma robić to, co ja mu każę. I tu jest wielki problem, bo kiedy się spotyka z ludźmi uzależnionymi, czy współuzależnionymi, to machanie siekierą nic nie da. To, że ktoś jest uzależniony, to, że ktoś jest w związku takim, ktoś jest współuzależniony, nie rozwiąże się tego siekierą. To są dość skomplikowane takie procesy, które dzieją się w człowieku, które uzależniają. I tu trzeba ogromnej delikatności. I myślę, że to właśnie o to tutaj chodziło. Jan Chrzciciel był pewny swego i wysyła swoich uczniów, żeby popędzić Pana Jezusa, żeby upomnieć Pana Jezusa. Mówi mu, chwila, chwila, ja zapowiadałem siekierę, a ty co robisz? No i Pan Jezus wtedy odpowiada, no zobaczcie, ludzie odzyskują życie, ludzie odzyskują zdrowie. Błogosławiony ten, kto we mnie nie zwątpi. I myślę, że tak by to można było zinterpretować, że Pan Jezus poucza Jana Chrzciciela, żeby nie był taki radykalny, bo się wszystkich problemów siekierą nie rozwiąże. I myślę, że to jest też nauka dla nas, dla Kościoła, dla księży, dla chrześcijan, kiedy radykalnie mówimy różne rzeczy, a świat jest skomplikowany. Podchodzimy do niektórych problemów z siekierą, możemy odrąbać ludzi, którzy myślą inaczej niż my, a tymczasem świat posługuje się już mikroskopem, laserem i te niuanse, które dzieją się w relacjach międzyludzkich, które dzieją się w człowieku, no, trzeba je brać pod uwagę. Nie wystarczy powiedzieć, że młodzież jest trudna. Młody człowiek, który obserwuje zafałszowany świat, tak jak go stworzyliśmy, zaraz o tym powiem. Młody człowiek siada przed komputerem, komputer nie pyta go ani o płeć, ani o narodowość, ani o kulturę. Może stworzyć sobie ile chce osobowości i się pomiędzy nimi przełączać. Czy to jest jego wina, czy trzeba to leczyć siekierą? Nie, wydaje mi się, że trzeba dać jakieś jasne świadectwo tego, jak można żyć w prawdzie, jak można żyć dobrze.
Kiedy mówimy o obronie życia, bierzemy tylko ten wycinek dzieci nienarodzonych, ale życie ma wiele aspektów. Jak chcemy mówić o obronie życia, to nie możemy zamiatać pod dywan życia dzieci, ministrantów, chłopców wykorzystywanych przez księży, bo wtedy nie stoimy w prawdzie. Wtedy świat staje się, już będę kończył, wtedy świat staje się na tyle zafałszowany, że ludzie za nim nie chcą pójść. Nie dajemy jasnego, dobrego świadectwa. Kiedy nie bierzemy pod uwagę sytuacji dziewczyny, kobiety maltretowanej, wykorzystywanej, która czasem jest przerażona, która nie widzi innego wyjścia ze swoich problemów. Życie ma wiele aspektów. Jak chcemy, jak twierdzimy, że je bronimy, musimy wszystkie wziąć pod uwagę, bo ono jest skomplikowane <clears throat> i nie rozwiążemy tego siekierą. Już kiedyś to opowiadałem, kiedyś tak było na jednym z wyjazdów. Chłopak wpadł do pokoju i mówi: opowiedzieć wam kawał od tyłu? <laughs> My mówimy, no dawaj, nie? A on wtedy mówi, no to zacznijcie się śmiać. <laughs> I poszedł. Rzeczywiście dobry kawał kończy się wybuchem śmiechu. I tak mi się wydaje, że czasem byśmy tak chcieli, żeby taka Ewangelia była już opowiedziana od tyłu. Żeby już ludzie byli poukładani, żeby już byli pobożni, a my żebyśmy tylko mogli zebrać sobie składkę. Tymczasem Ewangelię trzeba ogłosić. Trzeba dać przykład, trzeba dać świadectwo tego, w co się wierzy i co trzeba tak zrobić, żeby ludzie odzyskali życie, żeby ludzie mogli odzyskać zdrowie. Wyrąbanie odrąbanie jakiejś części świata siekierą do niczego nie doprowadzi. Była taka bajka kiedyś, <clears throat> bajeczka z takich młodych moich lat. Było takie pole i tym polem szedł sobie człowiek, taki w takim luźnym płaszczyku. Świeciło słoneczko, jakiś wiatr sobie gdzieś tam pomykał. I w pewnym momencie ten wiatr chyba zaczął się nudzić, bo tak szarpnął jakimiś drzewami trochę, zakołysał tym zbożem dookoła, wziął jakąś kupkę liści i rzucił w tego człowieka. I tak latał po tym świecie i tak mu się trochę nudziło. I poleciał do słonka i mówi: zróbmy coś, zróbmy coś, żeby było weselej. No, słoneczko mówi, ale co? A wiatr mówi, załóżmy się, kto pierwszy ściągnie płaszcz temu człowiekowi. Słonko mówi, okej, niech będzie. I wiatr poleciał, szarpnął tego człowieka. No prawie mu zdarł ten płaszcz, ale człowiek go chwycił, <clears throat> zawiązał pasek. Nie było szans. Wiatr się szarpał, rzucał, targał tym płaszczem. Nic nie pomogło. No i w końcu taki zmęczony poleciał do słonka. No, ja to teraz ty spróbuj. A słoneczko się tylko uśmiechnęło. A wiatr mówi, no ale rób coś, nie? A słoneczko się tylko uśmiechało. I na świecie zrobiło się ciepło, przyjemnie, coraz cieplej. Człowiek rozpiął ten płaszcz i po chwili go zdjął.
Wiem, że to brzmi jak naiwna bajeczka, ale w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, ludzie odzyskują zdrowie, odzyskują życie. Błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Więc chyba takiego ciepła, takiego dobra w naszych relacjach na święta i na poświętach chciałbym życzyć, żebyśmy tym ciepłem umieli dzielić się z innymi, żeby mogli odzyskiwać zdrowie, odzyskiwać życie, wiarę w sens, wiarę w miłość, wiarę w dobro. Powodzenia.